Wszyscy doskonale wiemy, jak ważne dla rowerzysty jest jego oświetlenie na rowerze. Czy to z tyłu, czy też z przodu roweru. Bardzo ważne jest, żeby było nas widać zarówno przed nami, jak i za nami. W ciągu dnia, jak i w ciągu nocy. I właśnie dzięki uprzejmości firmy mozos mam możliwość przetestowania przedniej lampki rowerowej FL-xtreme. Ta lampka jest o tyle ciekawa, że ma tutaj tryb świateł długich, jak i świateł krótkich, o czym dowiecie się za chwilkę. Lampka w oficjalnym sklepie mozos kosztuje 149 zł w momencie nagrywania tego materiału. Natomiast da się ją kupić taniej, bo już za około 122 zł. Zawartość opakowania nie jest jakaś imponująca, nie ma tutaj zbyt wielu rzeczy, bo w tym kartoniku znajdziemy papierową instrukcję obsługi. Wszystko, co jest najważniejsze, to jest tutaj opisane. Tutaj nie ma żadnej filozofii zbytnio. Tak więc wszystkie niejasności rozwiejecie właśnie w tym kawałku papieru. Mamy przewodzik USB A do USB-C do ładowania naszej lampeczki. Mamy uchwyt do zamontowania na kierownicy, czy też gdziekolwiek indziej, bo nie tylko możemy użyć tej lampeczki do oświetlenia drogi przed rowerem. No i mamy całą naszą lampeczkę. Aluminiowa cała, przycisk 1, pod takim, możemy sobie zdjąć od razu, żeby nie było. Takie przykre, brzydkie ślady zostawia ten klej niestety. Trzeba sobie będzie go zdrapać jakoś. Ale to tym się zajmiemy później. No i oczywiście mamy samo gniazdo do ładowania bateryjki, jak to kiedyś się mówiło. Mamy szynę do montażu. Wchodzi to mniej więcej w ten sposób. Naciskamy, wyciągamy, ciach. Atom tego nie ruszy, jak to jest zamontowane. Cała lampka, całe to urządzenie świecące jest wykonane z aluminium, no poza oczywiście tą szyną do zakładania, klapeczką od portu ładowania i samym przyciskiem do załączenia światła, no i osłonki, no wiadomo. Całość jest zrobiona z aluminium. To całkiem przyjemnego aluminium, solidnego aluminium, tak więc nic tutaj się nie powinno dziać. No jakieś delikatne zarysowanie zostaje pod palcem, ale nie takie, żeby lakier się zdzierał.
Z dostępnych tutaj przycisków, czy też innych tego typu rzeczy, mamy jeden główny, którym operujemy i zmieniamy między jednym z 7 trybów. Pojedynczy klik to włącza nam bliskie światło. Możemy sobie kliknąć ponownie pojedynczo. Zmienia Zmienia to nam na bliskie światło, ale o średniej mocy. I kolejny klik to już jest bliskie światło stroboskopowe. Kolejny klik wyłącza nam całkowicie. Podwójnym klikiem włączamy sobie światło długie. I tutaj nie mamy żadnego innego trybu poza tym światłem długim. Możemy sobie pojedynczym klikiem włączyć dodatkowo jeszcze światło bliskie. Kolejnym klikiem możemy sobie światło bliskie średnie i kolejnym klikiem znowu światło bliskie stroboskopowe. Czyli daje to nam łącznie trybów 7, jak dobrze liczę. I tak też również powinno być opisane to w instrukcji. Długim przytrzymaniem wyłączamy całkowicie lampkę. Co ciekawe, przycisk, jeżeli lampka jest naładowana, świeci na zielono. Jeżeli lampka będzie rozładowywana, czy też bliska rozładowaniu, ten przycisk będzie się świecił na czerwono, co nam w trakcie drogi będzie pokazywało stan naładowania całej lampki. Jeżeli chodzi o technikalia, możemy się tutaj przyjrzeć. Moc znamionowa lampki to 10 watów razy 2, czyli powinno być 20 tych watów. Moc wejściowa, mocne światło 10 watów, słabe światło 2,2, 52 W. Temperatura obrotowa 7100 kelwinów. Typ tej diody LED to Osram SH U07. Ilość LEDów oczywiście 2. Jasność aż 2000 lumenów, czyli bardzo sakramencki błysk, bym powiedział. Napięcie to prąd stały, 3,7 V, no i waga 200 gramów. Nie jest ona jakoś wybitnie lekka, nie jest również wybitnie ciężka. Czuć oczywiście masę w rękach, więc dla wszystkich tych, którzy w swoim rowerze chcą pozbyć się jak najwięcej ciężaru, no to ta lampeczka może okazać się zbyt ciężka i w momencie, kiedy gdzieś indziej przeoszczędzą, no to na tej lampeczce znowu zyskają i niestety ten bilans będzie niekorzystny. Tak więc tak. Ale dla wszystkich tych, którzy nie dbają o wagę swojego roweru, czy też akcesoriów montowanych na rowerze, no to nie zwracajcie na to uwagi, naprawdę. Lecimy dalej. Materiał aluminium, tak jak już wspomniałem, rozmiary długość 114 mm na wysokości 30 mm i szerokości 35. Źródło zasilania, mamy tutaj dwie baterie typu 21700 o łącznej pojemności 4800 mAh.
I tu jest ciekawostka. Czas pracy. Na dalekim świetle, 8,5 godziny, na bliskim świetle 8,5 godziny również, a w combo packu bliskie plus dalekie światło 3,5 godziny. Czas ładowania to tylko 5 godzin i mamy tutaj oczywiście wodoodporność w standardzie IP44. Zasięg, tutaj kolejna fajna rzecz, 200 metrów, czyli całkiem, całkiem daleko nam ta lampeczka świeci. Jadąc gdzieś w jakichś zaroślach, krzaczorach czy po lesie, na pewno fajnie nam drogę będzie oświetlało. Moja ubłocona takana wjechała na salon. <laughs> Tak więc bierzemy się za montaż tego sprzęciora. Bo montaż również nie jest jakoś bardzo skomplikowany. Na pewno sobie dacie z tym radę. Żeby to zamontować, oczywiście musimy mieć rozłożony nasz uchwyt, nasz zestaw montażowy. Zakładamy to na kierownicę. Ściskamy delikatnie, żeby nam śruba wpadła w to wyżłobienie. Skręcamy delikatnie. Obracamy sobie cały, o kurde. Obracamy sobie cały uchwyt do góry nogami. Bo przecież z tej strony pójdzie lampka, nie? I zakręcamy od dołu już we właściwej pozycji. Teraz bierzemy naszą lampkę, wsuwamy w uchwyt, naciskamy ten przycisk z boku, żeby nam się zapadka zwolniła. Dociskamy do końca, no i mamy lampeczkę zamontowaną. Tada! Skoro już mamy lampkę zamontowaną na rowerze, na naszej kierownicy, czy też rurze kierownicy, to możemy, w przypadku kiedy lampka nie jest równo, tylko bardziej po krzywiźnie ustawiona, możemy sobie dostosować jej kąt świecenia, czy też obrót, już zwał jak zwał. Możemy sobie po prostu obkręcić w taką stronę, żeby to świeciło tam, gdzie my chcemy, a nie tam, gdzie musi świecić. Gdyby nie uchwyt rowerowy, to mógłbym jeszcze bardziej skręcić tą lampkę. No niestety ta metalowa część mnie niestety ogranicza w tym momencie. Ale tak, mamy dość pokaźną możliwość regulacji. Poza tym, że oczywiście odkręcając samo mocowanie możemy sobie również pochylić bądź podnieść do góry. Do tej pory korzystałem z takiej malutkiej decathlonowskiej lampeczki, która miała tą zaletę w stosunku do tego Mozosa, że mogła być również stosowana na tył. Ze względu na to, że możemy świecić tutaj światłem białym, jak i światłem czerwonym. Możemy to sygnalizować jako jazdę właśnie z tyłu. Niestety lampka z Decathlonu względem lampki od Mozosa ma jedną wadę, bardzo dużą. No niestety nie świeci zbyt mocno, tak jakbyśmy tego chcieli, jeżeli chcemy wybrać się na jakąś jazdę nocą, czy też po zmroku. Tutaj niewątpliwie MOZOS jest jak najbardziej rekomendowany, ze względu na to, że świeci nieporównywalnie mocniej oraz jaśniej. Dobra, jak widać, poświęciłem się dla Was. Wjeżdżamy teraz w ciemny park. Jest godzina za 15 dziesiąta w nocy, czy też wieczorem, jak to tam woli. I na świetle krótkim, no ta lampeczka całkiem daje radę. Lampka daje całkiem spoko efekty. Tu naprawdę jestem pod wrażeniem. W porównaniu do lampki dekatlonowej, to zaraz sobie zrobimy test, jest naprawdę o wiele, wiele lepiej. Sobie zrobimy test różnych trybów, żebyście mogli zobaczyć, jak to wszystko świeci. Krótkie, mocne, krótkie, średnie i stroboskop na krótkim. Krótkie, długie, raczej krótkie, mocne, długie, mocne, długie, mocne i krótkie, średnie, długie, mocne i krótkie stroboskopowe. Tak to wszystko wygląda. O, możecie sobie zobaczyć, że całkiem ładnie to oświetla. Musicie sami przyznać mi rację albo podzielić się swoimi spostrzeżeniami. Wiem, że film tego dobrze nie odda, ale na żywo, tak jak patrzę przed siebie, podążając za lampką, no to naprawdę pokryty obszar światłem z lampki jest naprawdę imponujący. Naprawdę jest daleko, pole widzenia bardzo dalekie i można całkiem sporo ze świata zewnętrznego zobaczyć. Tak więc to jest naprawdę na plus. I tak jak teraz widzicie, to jest połączenie lampki światła krótkiego ze światłem długim. Wyłączmy sobie to. Włączmy sobie dla porównania teraz lampkę dekatlonową. O! I tak świeci, moi kochani, lampka z Decathlonu. O, przełożymy sobie na tą stronę. Lampka z Decathlonu. No zbyt dużo nie widać. Na pewno jest to światło ciemniejsze niż z Mozosa. Teraz światło z Mozosa i Decathlon. Mozos i Decathlon.
Tak więc możecie sobie porównać w tym momencie, jak to wszystko wygląda. Tak więc podsumowując, czy polecam tego małego bziocha od mozos? Oczywiście, że tak. Dla wszystkich tych, którzy lubią nocne eskapady po lasach, po parkach, czy też po polach, jak najbardziej świetnie rozświetli Wam drogę dzięki zastosowaniu dwóch osobnych diod LED z różnymi właśnie siłami mocy, czy też promieniami świecenia. To będzie naprawdę mega uzupełnienie waszego osprzętu rowerowego. Znaczy, tą lampkę mogą korzystać nie tylko ludzie, którzy jeżdżą na rowerach, ale również różni outdoorowcy, którzy po zmierzchu, po nocy lubią gdzieś się wałęsać po ciemnych miejscach. Tak więc ta lampeczka jak najbardziej sprawdzi się dla wielu różnych typów szwendaczy, nie tylko rowerowych, ale również i pieszych. Jeszcze raz dziękuję marce mozos za podesłanie tego sprzęcika. Na pewno się przyda i zrobię z niego dobry użytek. Dzięki. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapeczkę, komentarz, co sądzicie o tej lampeczce oraz czy macie jakieś swoje inne typy. I co? Zapraszam do subskrybowania i do oglądania kolejnych materiałów, które pojawią się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć!